By ratować ludzkie życie, walcząc też o swe przeżycie. To strażacy, każdy powie, że to są bohaterowie.
Swoje życie poświęcają, na ratunek przybywają, kiedy dojdzie do wypadku, katastrofy budowlanej.
To w tych miejscach nie zabraknie Ochotniczej Straży Pożarnej. Strażak mądry wie, co robić, zatem szybko reaguje, ludzi z miejsca zagrożenia szybko i bezpiecznie ewakuuje.
Czy to Poznań, czy to Kraków, święty Florian, patrol strażaków czuwa nad nimi, na ich ciężką pracą, dodaje otuchy, gdy sobie nie radzą.
Bo strażakom nie zawsze wszystko wychodzi, bo na przykład nie są w stanie zatrzymać powodzi.
Ale są, gdzie ich potrzeba, ludziom pomagają, robią wszystko, co mogą, ile sił tylko mają.
Chwała im za to, bohaterom strażakom.
Bo dzięki nim wszyscy bardzo dobrze wiemy, że na ich pomoc zawsze liczyć możemy.